Siema.
Sorry za majtki.
Ja to mam szare gacie, ty.
Od przodu oczywiście was nagrywać.
Tak.
Ty dawaj, bo się dziwnie czuję samemu w majtkach.
Już idę.
To tu jakoś.
Bez luster miało być.
Najpierw z lustrami.
Najpierw z.
A później odwrócą się, tak?
Jeszcze przytestujemy. Trochę.
Cień pada chujowo.
Jedź. Jak mi zmokły gacie.
Dobra, jebać na cień.
Chyba dalej powinniście, bo kolana widać tylko.
Sorry.
Nie wiem, czy nikomu nie będziemy przeszkadzać, ale...
Ta, tak na środku na maksa.
Robisz tutaj?
Ja nie, ja sobie czekam na ten.
Dostałem od Karoliny, że owca poślady pokazuje, to przyszedłem.
No.
Eee? Ja pierdolę.
Murzyńska.
Ty, super. Chłopaki, słyszałem, że na Eurosporcie będzie można was oglądać.
Wywołuj.
Ja nie, nie znam.
Robur, wywołuj.
Ty, ja.
O, biski przodem.
Nieźle, nie? Idę sobie tu z boczku stanę.
To wiecie. Teraz tyłem.
Szerszy.
A, jeszcze szerszy. Szerszy też bym mógł. Która?
Teraz bokiem. Klata.
No, wiadomo.
To ja już będę.
Tak?
No.
Kurwa.
On chciał, żebym ja wywoływał, jak ja nie znam.
To się pojebane.
No. Już. Bicy najpierw.
Biski.
Saker do przodu krok możesz?
No nie mogę, kurwa.
A. To Robur, weź wstań.
Nagrywasz to, Pączu?
No.
Okej.
Odsłoń dupę tak jak on.
Najszerszy, dawaj, szybko.
A jak się wam kupę zachce, to co będziecie tam zrobicie?
Prążki przypnij owca tam.
To nie ma opcji.
Pokaż im, kurwa.
Ty, dobrzy są.
O kurwa.
Saker wygrywa to.
Dlaczego?
Kurwa.
Owca też dobry.
Morda.
Owca dobrze.
No ale chodzi mi o proporcje, szerokość.
Bo.
Tri z bokiem. Zaczyna.
Nie widzę. Zawsze kurwa w złym miejscu robię.
Dobra, ja też nie widzę.
Łyda owca.
Właśnie.
Który z nich będzie mistrzem?
Ja wywołuję w końcu, bo nie wiem.
No.
Brzuch.
Owca wariat.
Kurwa, owca ma ośmiopak.
No.
O dwa za dużo, kurwa. A to tak może być?
Nie wiem, Sławek, byłem u lekarza, nic mi nie powiedzieli.
To... To już jest znak, że jest poważnie.
Most.
No.
Z redukcją.
Kurwa, Robur, to dla ciebie.
Jęzor.
Ty, ten... Jak jesteś taki nas, nasmarowany, to lepiej wygląda dużo ten
No to
Tak.
most.
będzie, będzie olej.
Ale nie, ale Saker się tak nie świeci jak teraz i, i wygląda,
Ale beka, kurwa.
Ale owca masz dobry most, to zobaczysz sobie na filmiku, dobrze wyszło, naprawdę.
wiesz.
Lepiej niż normalnie.
Chłopaki, w ogóle jesteście obydwaj mocni.
Dobra, co teraz?
Jak zgrzeszysz tylko z wami.
Nie wiem co teraz. Te? Dowolne?
No, ty pierwszy, bo jestem...
No to jest
Jak ta?